Sie, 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 siemandero ludziska, to jest kolejny odcinek, zagrajmy w Margonem. Yy, właśnie stoję na herszcie, jako to i widać, bo ja mam obsesję na herszcie. Ciągle stoję na tym herszcie zakichanym. No, to więc tak, przed chwilą byłem i zwykłą przepaskę mi tutaj lotło, więc gówienko na maksa. Cześć, jeszcze ze mną jest dzisiaj Konrad X D D.
Siema, siema.
Siema, siema.
No powiedz kilka słów do mikrofonu, tutaj młodszy brat mój się odzywa, ale nie zwracajcie na niego uwagi.
Bo on, je, on bajkę ogląda.
No właśnie, więc jak będą jakieś głosy bajki, to wiecie, że to on. No trudno, mam młodszego brata, jak wyszło? Nie no, mój brat kocham.
I, i, wie, i wiecie, ja też mam młodszego brata.
To smacznie dobrze.
Mój młodszy brat mi bije. Jak wchodzę na Margonem, to albo mnie zwala z krzesła, albo woła tatę, a tata mnie z nim męczy.
<laughs> Dobra, to przerwiemy i, i przytniemy, jak będzie, jak zawsze, P V P albo herszta bicie.
Tu widać.
I się zrespił herszt.
Ja? Wejdzie się kamieniem.
Cicho.
Cicho, tam, tam.
Kurde no!
No wszystko dobre.
Dwa kupce i kurde zwyklak, no.
O, jakiś tropek.
I kto? cztery jeden. Trzeba się leknąć, bo może ma dobre kół. Dobra. Fajnie jakby nam dzisiaj jakieś herko albo uni lotło. Ale na razie mamy serię pecha i po prostu nam lota same zwyklaki.
No weź, ja tego nie rozumiem. Inni mają farta, że jak biją go nosa, to latają albo legę, albo coś, a my mamy takiego pecha.
Ale zobacz, to jest pięć zero człowiek, więc nie wiesz, co ci będzie latało. Jak to ty mówisz gonosa, to jest rząs, ale jak już chcesz, to mów jak chcesz. Dobra, przecięcie. No, no i znowu jest herszt. Proszę, proszę, niech będzie hello albo uni. Proszę. I gówno lotło!
Nie przeklinaj, bo jest...
Nie przeklinam, nie przeklinam, nawet złota nie biorę, bo z tyle złota to ja mogę kupić, kurde, kotołaka chyba. Kto to, kurde? Kto to, kurde, się pytam ja się. Teraz będzie coś dobrego. No i bijemy. Bij, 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 śmieciu, bij.
Bij, hero ma spaść. Ja pierdzielę, nie no.
Nie słuchajcie w ogóle tego Konrada X D D, bo, znaczy, słuchajcie, słuchajcie, ale nie słuchajcie o tym, co on dowalił z Rząsem, no bo to jest naprawdę coś śmiesznego, co on porównuje Herszta a Rząsa, więc...
No ale no jak jeden ktoś bije,
No ale nie bije zawsze jeden ktoś, tylko przeważnie zawsze bije G P, więc zastanów się, co ty mówisz.
ale herszta, jak zawsze ktoś bije, to zawsze spadnie Unii.
Jak ktoś zawsze bije... Podam wam taką radę. Jak ktoś zawsze bije herszta... Albo jeszcze jedną radę wam podam. Nie bawcie się miarką.
<laughs> Rozciąłem sobie palca. Boli. No dobra, no o, co można byłoby coś takiego zrobić? Pierwsze, pierwsza rzecz to trzeba przyciąć, więc czekajcie, lada moment wrócimy. Kurde, znowu bym sobie tak miarką obciął, no. No i znowu bijemy, więc znowu wróciliśmy do was. No i ciągle nic nie lota, no proszę państwa, to jest coś naprawdę nierealnego.
Weź Kuba, bo ty zbierasz te zwyklaki i nie będzie miejsca na hero!
Hero to chyba, kurde, lotniesz nie w tym życiu, człowieku.
W tym życiu. Kiedyś ja...
Przytnie. No i bijemy. Bo pusty herszt, no to jest naprawdę nierealne.
No ja pie...
Ja pierdzielę! <laughs> Dobra, trudno.
No weź, nie zbieraj tego, bo nie będzie miejsca na hero.
Człowieku, ile razy ja mam ci mówić, że hero nie lotnie? No i ludziska, ludziska, niedługo się zbliża event. I będę także nagrywał questy eventowe, więc będzie naprawdę fajnie, bo dużo będzie takich podpowiedzianek do e, eventów. No więc będzie naprawdę eksponująco, ja już się nie mogę doczekać eventu, bo to jest naprawdę event, to jest coś najlepszego, co może być. No niedawno się zakończył event halloweenowy.
A teraz się rozpoczyna.
Najlepsze to są przygotowania oczywiście do świąt. No dwudziestego czwartego grudnia, nie mogę się tego dnia doczekać, jak już ostatni prezent się dostanie, no. To już będzie los pewnie jakiś. No ja nie odebrałem, co prawda, szóstego na Mikołajkach, co było bardzo ważne, bo dostawało się skarpetę. Miejsce na klucze, no ja mam te główienko, ale no trudno, no nie będę płakał za jakimiś kluczami, ale dostanę słabszą nagrodę troszkę na koniec yy, kalendarzu adwentowego. Przetniemy, żeby herszta bić. No i znowu herszt. Kolejne to jest bicie i oto nic nie lota, to jest coś niepojęte. Zaraz się wkurzę i, i napiszę do tych śmierdzieli. Nie no, żartuję no. Trudno no, kit. Taki los od życia, taki los.
Nie ma chcieć mlekać.
No dobra, no przetniemy. No i kolejny herszt.
I kolejne zwyklaki.
I kolejne zwyklaki. Tak, oto właśnie zwyklaki. <laughs> No to niezmiernie nas cieszy, że kolejne zwyklaki. Kurde mać, no.
Przetnijmy! <laughs> Maniur, maniurak, maniurak, znalazłem go na plaży.
Bijemy maniuraka ziula.
Maniurak, maniurak, znalazłem go na plaży. Kolejne zwyklaki wypieprzają na plażę. Ja pierdzielę. Ludzie, ile razy ja już biłem, to ja nie liczyłem i ciągle zwyklaki. No, to jest normalne? Czy nie? Nie! Przynajmniej pustego lotu nie ma. <laughs> To nie było takie dobre. Kondzio, powiedz coś, bo nudo się robi, nudno no.
Niech chociaż lotnie uni mieczyk.
To będzie dobrze i sprzedamy wtedy, więc... Mówiłem, że to mój młodszy brat, kuźwa.
Niesamowitego świata dinozaurów. Oviraptor, Stegozaur.
Proszę Państwa, Konrad Bobkowski, ten właśnie mój kolega, zakochał się w Dominice Wolskiej. <laughs> Kurde, zmuliło się, gówno. I kolejne zwyklaki z niezłej paki. Konrad się zakochał w Dominice Wolskiej, ten mój kolega, no.
A ty
No i tak zakończyliśmy nasz y, odcinek z hersztem. Herszt był bardzo cienki, nic nie dał mi dzisiaj. Jest naprawdę cienki. No, wyszedłem, bo to już dla mnie było bez sensu tyle stanie na herszcie i zostanie tylko zwyklaka. Dziękuję, zapraszam do kolejnego odcinka. Specjalnie coś dla was specjalnego y, przygotuję. Y, no to do widzenia!